Aleksandra Babecka urodziła się w Bytomiu 11 czerwca 1963 roku. Od zawsze była związana z miastem, ze Śląskiem. Pochodziła z tradycyjnej śląskiej rodziny. Rodzice, brat i wspólne dorastanie na podwórkach powojennego Bytomia. Wspomnienia rodziców są wciąż żywe. Ze wzruszeniem mówią o córce. Mała Ola w przedszkolu recytowała wierszyki. Śpiewała górnikom, milicjantom oraz strażakom w ich święto. W podstawówce grała w teatrze szkolnym oraz w kabarecie i dalej recytowała wiersze. Starsza Ola była dobra w sporcie. Wygrała międzymiastowe zawody w ping-ponga, od czwartej klasy podstawowej grała w piłkę ręczną. W liceum biła wszystkie szkolne rekordy. Skok wzwyż, w dal, rzut młotem, rzut oszczepem. Była mistrzynią szkoły w biegach przełajowych i w koszykówce. Szkoła była z niej dumna. Często pisali o Oli i liceum na Bobrku w Życiu Bytomskim. Ola dostała nagrodę Fair Play, bo kiedy uczestniczyła w bytomskich biegach przełajowych i zasłabła jakaś dziewczyna, to właśnie Ola doprowadziła ją do stanowiska, gdzie się dziewczyną zaopiekowano. Inne osoby, nie reagując, biegły dalej. Kluby piłki ręcznej chciały Olę kupić i prowadziły rozmowy z rodzicami. Tak było z Polonią Bytom. Po maturze nauczycielka biologii wysłała jej papiery do Wrocławia na weterynarię, a profesor od WF-u pokierował ją na AWF w Katowicach. Finalnego egzaminu nie ma. Studiów nie ukończyła. Dorosła Ola pracowała w PKO, ING Banku Śląskim, Nordea Bank Polska. Pracując w bankach, była wolontariuszem w schronisku dla zwierząt. Rzadko donosiła śniadania do pracy, bo po drodze karmiła psy i koty, więc koleżanki z pracy dokarmiały Olę. Ola od 13 lat zajmuje się bezdomnymi zwierzakami, zawsze pomaga też ludziom, ludziom ubogim. Niestety od 13 lat Ola choruje na reumatoidalne zapalenie stawów i to nią wstrząsnęło. Skończyła się siła, pieniądze, ale jak widać, nie trzeba być krezusem, żeby pomagać. Nasza bohaterka ratowała i ratuje zwierzaki, które są na cudzych działkach, w cudzych piwnicach, gdzie ludzie straszą ją prawem. Ale ona wie, że są momenty i że prawo złamać trzeba, bo życie zwierzaków najważniejsze. Najgorsze jest to, że Ola walczy nie tylko z sadystami, oprawcami, ale i często musi dla zwierząt wywalczyć pomoc na policji czy straży miejskiej. Ta walka o zwierzęta to nie tylko dokarmianie, to też sterylizacja wolno żyjących kotów. Uświadamianie ludziom konieczności celowości tych zabiegów, które są najważniejszym elementem zapobiegania bezdomności i niepotrzebnej nadpopulacji tych czworonogów.
Koty bezdomne wcale nie dają sobie tak świetnie radę, jak nam się wydaje. Śmietniki są pełne zafoliowanych worków. Koty chorują na koci katar, który doprowadza je do ślepoty. Mają infekcje wirusowe. Giną pod kołami samochodów i z ręki człowieka. To dzięki kotom w wielu miejscach nie ma gryzoni, bo tam gdzie kot, gryzoń nie czuje się bezpieczny i nie założy gniazda.
Bierz pani co jest.
Panie, panie! Pokaż pan te koty.
Wybrać nie można! Wybrać, wybrać. Wybierać będziesz na wyborach, a tu wiesz jak leci.
Po niemiecki.
Coś pan, z centralnej Polski je wiozę.
Łowny?
<laughs> W pół dnia 50 myszy załatwi. Daleko masz dom?
Mam rower.
To nie masz kotów, kot musi kosztować.
Panie, daję dwa worki pszenicy. Za jeden 500 płacą.
Dobra. No, biorę to i rower.
Co? Rower też?
Rower po niemiecki, a kot z miasta Łodzi pochodzi.
Dobra, bierz.
No widzisz.
Panią Olę Babecką znam dzięki głównie działalności Fundacji Hatul, która działa na rzecz bezpańskich kotów w Bytomiu. Pani Babecka Ola niejednokrotnie dostarczała kotki bezpańskie do mojej lecznicy na zabiegi sterylizacji. Panią Babecką kojarzę jako osobę sumienną, pomocną, przede wszystkim działa na rzecz dobra kotów bezpańskich. Pamiętam ją szczególnie z jednej takiej komicznej troszeczkę sytuacji, kiedy była pani umówiona na sterylizację dwóch kotek w moim gabinecie. Ze względu na natłok troszeczkę w ostatnim czasie wydarzeń i zajęć, w których uczestniczę, po prostu o terminie zapomniałem. Rozmawiałem telefonicznie z panią Babecką, zaproponowałem przełożenie terminu na inny dzień lub pozostawienie kotów w lecznicy. Jednakże pani Ola z oburzeniem powiedziała stanowczo nie. Proszę wykonać te zabiegi dzisiaj. No i Byłem zmuszony do przyjazdu na lecznicę, do wykonania tych zabiegów. Pani Ola dumnie i z cierpliwością czekała. Następnie odebrała kotki i podziękowała mi z uśmiechem, wychodząc z lecznicy.
Chciałam powiedzieć właśnie, że w tej przychodni wszystko się zaczęło, ta moja praca dla zwierząt. Dzięki panu doktorowi, ponieważ 13 lat temu przywiozłam z Katowic po pracy, znalazłam kotkę w piwnicy w Katowicach, moim zdaniem ciężko chorą, <laughs> bo ona była malutka, oko ludzkie, czyli takie duże, no i zjedzona przez robaki. No i cała zadowolona, że ją w ogóle złapałam, przywiozłam do pana doktora. Smutna byłam, bo do uśpienia mój werdykt taki. A pan doktor mnie zadziwił i powiedział, że jej nie uśpi, bo tutaj oko wypłynie, ale ona będzie zdrowa. No więc ja na to się pytam, a co ja mam z nią zrobić? Bo wtedy byłam laikiem. A pan doktor powiedział, jak się powiedziało A, to trzeba powiedzieć B. Czyli to znaczyło, że mam wziąć do domu.
Trzeba leczyć.
No i tak pan doktor zrobił, że mogę tak powiedzieć w naszym slangu, że za te psie pieniądze leczył mi tego kotka. Od tej miałki wszystko się zaczęło, bo miałka żyje do dzisiaj, ma 13 lat właśnie.
Bez oka.
Bez oka jest. Tutaj jest pan doktor, jak ją przyniosłam już po wyleczeniu, bo ona jednak to był takie długie, długie leczenie, to pan doktor powiedział, wyprysnęło coś, pan doktor mówi, to jest właśnie to oko, bo dla mnie jakaś taka woda, grudki jakieś, pan doktor powiedział fajnie, bo nie trzeba będzie wyciągać, samo się wylało. Podjął decyzję, że nawet mówi, a jak nie przeszkadza, to nie zaszywamy. I miałka ma do dzisiaj mrugające oczko, z czarnym, fajnym kotem i sobie żyje. No i to jest taki początek, ale dla mnie jest teraz to, panie doktorze, ważne, że kiedyś musiałam z Szombierek podróżować, bo ceny, wiadomo, ja szukałam zawsze, niestety żadna fundacja nie chce sponsorować i zawsze z własnych pieniędzy. No i dla mnie było to ważne, że pan doktor tak mi się zgodził, że się zawsze dogadamy. I to jest piękne, że ja teraz nie muszę, bo tu się auto popsuje, tu nie ma na benzynę. I pan doktor ze swoimi pracownikami porozmawiał i ja mam zawsze wejście. Dla mnie to jest piękne, bo ja przyjeżdżam do domu, znajduję tu, tam, siam, na Bobku, to ja już wiem, że ja nie muszę jeździć do Siemianowic, do Rudy, tylko idę do swoich Szombierek, do pana doktora Podlejskiego, Grzegorza.
Ola jest bardzo dobrą kobietą, bardzo dużo mi pomaga. Kotka wykastrowała, pieska wykastrowała. Z azylu mi psa pomogła, po prostu wykupiła go za swoje pieniądze. Pomaga mi z karmą i suchą, i taką. Także o, zapas jest cały czas. Tu dla kotka takie różne.
No puszki tak samo. O, puszki. Dziennie przywozi. Dziennie, bo jeszcze nie było tak, żeby nie przywiozła mi. No i kości przywozi, różne takie. No naprawdę jest wspaniałą kobietą.
A niech pani coś powie o swoich pieskach.
Moje pieski, no śliczne. To jest taka pieszczotek.
Pieszczotek?
Tak, tylko na łóżkach chcą spać. Na ziemi nie, na fotelach. Nawet jak ktoś przyjdzie, to ona na kolana wskakuje, także...
Jesteśmy w przedszkolu numer 25 na Olejniczaka w Bytomiu. Pani dyrektor tego przedszkola miała zaszczyt gościć kilka razy właśnie Olę Babecką na tak zwanych pogaduszkach z dziećmi. A dzięki temu Ola zyskała z tego przedszkola kilka darów w postaci karmy. Proszę nam powiedzieć, skąd takie otwarcie na zwierzęta, na osoby prywatne, które pomagają zwierzętom?
No ja myślę, że tu warto doceniać każdą inicjatywę, która ma na celu pomaganie zwierzętom, a ponieważ to już jest któryś rok z kolei i mieliśmy okazję gościć tutaj panią i z pieskiem u nas, dzieci od razu bardzo żywo zareagowały, bardzo im się podobało. I potem z czystego serca po prostu prosiły rodziców, żeby coś przynieść dla dzieci. Od poprzednich lat już zaczęliśmy, tak co roku jakoś kontynuujemy, żeby jednak pomóc tym, którzy sami sobie nie potrafią zapewnić środków do życia.
My z góry dziękujemy w imieniu Oli, która właśnie w tym momencie jest z dziećmi na sali.
A wy wiecie, że to jest Casey?
Ale już była u nas, kto wie?
A wiecie, że tak, dziękujemy wam, wiecie za co? I waszym rodzicom za karmę, bo dostaliśmy dużo karmy i Casey też jadła i kotki takie bezdomne, te, które teraz mokną, którym zimno. To wy, wasi rodzice kupili karmę, wyście przyniosły do przedszkola i nasze kotki bytomskie, te biedne i te pieski jadły to i bardzo się cieszyły, także ja bardzo wam dziękuję w imieniu tych piesków i kotków, bo nie są głodne dzięki wam, wiecie? I dlatego my bardzo lubimy wasze przedszkole i Casey bardzo chciała, bo ona jeszcze lubi spać długo, a dzisiaj chciała do was bardzo przyjść, wstała wcześniej, przyjechała i teraz tu będzie spała, bo jest śpiąca, widzicie?
To jest moja Lola, mój Karol, moja dziewczynka. Mówię, nie, to jest mój synuś. 3 lata temu pod Rossmanna mi go przyniesiono w celu uśpienia, <clears throat> ponieważ synuś nie potrafił podejść do mamusi, złapać cycuszka, żeby się napić. I fajni ludzie, że przynieśli z piwnicy go. Był kompletnie niezaradny, ponieważ nie potrafił chodzić, siedzieć. A dzisiaj zobaczymy, jak Karol sobie daje radę. Ma już 3 lata, jest najmądrzejszym kotem. Kiedy trzeba, to jest złośliwy. Kiedy trzeba kotkę pogonić, to jak azymut złapie, to 5 metrów biegnie i ma tą kotkę.
Bo on ciągle się rehabilituje.
Bardzo lubi jeść. Jak ma dobry dzień, to wejdzie do kuwety i siku zrobi. A jak jest zły, to nasika na środku, żebym widziała, że go źle potraktowałam dzisiaj. Taki jest mój Karol. Wszystkie kotki go tolerują. Pieski też. To wygląda, że on się męczy, a on jest przeszczęśliwym kotem. Lola, Lola, chodź mamy. Lola.
On idzie do mnie, Ola.
Lola, do Kasi idzie, on Kasię kocha. Do cioci Kasi on idzie. On torbę musi zobaczyć, wszystko interesuje Karola. I tak nam urósł. I był właśnie leczony u pana doktora Kocota, bo już miał Karolek nieżyć z powodu biegunek tych kocich. I nam wyzdrowiał i żyje. Nie, Lola? I Lola jest największym śpiochem, jak się wieczorem położy o 21, tak do 10 rana potrafi spać. Tyle o Loli, kocham go bardzo. Casey, jak była kiedyś ze mną na spacerku, to strasznie mnie ciągnęła w jedno miejsce i nie chciała iść do domku. A ja mówię, chodź, bo ja jestem zmęczona, idziemy już do domu. Nie pójdzie i nie pójdzie i na trawkę mi A wiecie, co tam było? Mały kotek. Mały kotek porzucony przez mamusię, głodny, chory. I Casey mi pokazała, było już ciemno, Casey mi pokazała tego kotka. Wzięłam kotka do domu, do dzisiaj go mam. Nie chciałam go oddać, bo Casey go bardzo polubiła, a on Casey.
Na miły Bóg, życie nie tylko po to jest, by brać. Życie nie po to, by bezczynnie trwać. I aby żyć siebie samego trzeba dać.
Dziękujemy też prezydentowi naszemu, bo zawsze to mówię, za to, że od 2 lat dostajemy, drugą zimę dostajemy karmę, kochani, dla bezdomnych zwierząt.
Out on the windy, windy moors, we'd roll and fall in grief. You had a temper like my jealousy.
Witam, nazywam się Klaudia. Od niespełna 2 miesięcy jestem właścicielką 3 kotów. A oto jak to się wszystko zaczęło. Kilka miesięcy temu poznałam Olę i moje koty. Najpierw zakochałam się w Oli, później zakochałam się w kotach. Ola to niesamowita osoba, pełna ciepła, serca, nie tylko dla zwierząt, ale również dla ludzi. Ujęła mnie tym, że stawia dobro żywych istot, często obcych, przed swoje dobro i troszczy się o zwierzęta tak, jak każdy z nas powinien tak naprawdę. I gdyby było więcej takich ludzi jak Ola, nasz świat byłby zupełnie inny, byłby lepszym światem. I myślę, że każdy z nas powinien wspierać takich ludzi jak Ola, ponieważ jest takich ludzi niewielu i ona oddaje całą siebie dla dobra sprawy. Mimo tego, że to nie jest jej obowiązek. Tak naprawdę jest to obowiązkiem państwa, żeby dbać o bezdomne zwierzęta. Natomiast jak sami wiemy, ten system nie działa poprawnie, dlatego tacy ludzie jak Ola są niezmiernie ważni i niezmiernie potrzebni w naszym społeczeństwie. Ja od Oli miałam szczęście wziąć 3 koty. Każdy z nich jest w innym wieku. Później zapoznacie się z tymi kotami. Jest to Duduś, Maciej i Kacper. To są 3 pokolenia kotów. Totalne szaleństwo. Przyjechałam po 2 koty, wyjechałam z 3 kotami. Jestem najszczęśliwsza na świecie, że one są u mnie. Akurat gdzieś zniknęły. Pokażę najmłodszego. To jest Kacperek. <clears throat> I wiem, że nie każdy mógłby sobie pozwolić na 3 koty, ponieważ jest to dosyć ciężkie, szczególnie, że nie każdy ma jakby odpowiednie warunki, nie każdy zna koty, żeby od razu się porywać na 3, chociaż jednego albo chociaż 2. I wasze życie zmieni się diametralnie, pozytywnie oczywiście. I fajnie by było, gdybyśmy jednak adoptowali te kocie i psie bidy, ponieważ one nikogo nie mają i liczą na takich ludzi jak Ola i na takich ludzi, którzy są w stanie otworzyć swoje domy i serca przed nimi. Także trzymam kciuki za ciebie, Olu, żeby jak najwięcej kotów dzięki tobie i psów zmieniło swoje życie.
A Tobie życzę spełnienia Twoich najskrytszych marzeń, powodzenia, ściskam Cię gorąco i strasznie się cieszę za Ciebie.
Wicia, pokaż na mnie Francuza.
Popatrz, i wszystko tak pogryzione.
Oj, pomorek. Jakiż to mamy dzisiaj dzień?
Piątek.
Piątek.
No wolaj kota, ona dzisiaj robi.
Oj, Kaźmierz, kot w niewolę trafił, na sznurku go pasą.
Nie będzie mi kargul umowy łamał i silą zmuszał kota do kolaboracji.
Teczka! Stój! Stój! Nie strzelaj!
Tato, uciekaj!
To ja! To nie ja! To nie ja!
Czort ciebie, Wicia!
Znowu wojna!
Ale o kota!
Nawet futerka z kota nie zostało.
Wkładaj zamek, bo wyleciał.
To już czwarta wojna w moim życiu, w tym dwie światowe.
Dlaczego nie mówimy o tym, co nas boli otwarcie? Budowa ściany wokół siebie, marna sztuka. Wrażliwe słowo, czuły dotyk wystarczą. Czasami tylko tego pragnę, tego szukam. Na miły Bóg, życie nie tylko po to jest, by brać. Życie nie po to, by bezczynnie trwać. I aby żyć siebie samego trzeba dać. Problemy twoje, moje, nasze boje, polityka. A przecież każdy włos jak nasze lata policzony. Kto jest bez winy, niech najpierw rzuci kamień, niech rzuci.
Daleko raj, gdy na człowieka się zamykam. Na miły Bóg, życie nie tylko po to jest, by brać. Życie nie po to, by bezczynnie trwać. I aby żyć siebie samego trzeba dać. Na miły Bóg, życie nie tylko po to jest, by brać. Życie nie po to, by bezczynnie trwać. I aby żyć siebie samego trzeba dać. Na miły Bóg, życie nie tylko po to jest, by brać. Życie nie po to, by bezczynnie trwać. I aby żyć siebie samego trzeba dać.